Witam Was serdecznie na kolejnym ogrodniczym kwadransie. Od razu bardzo chciałabym Was przeprosić za tak długą przerwę w kolejnych ogrodniczych kwadransach, ale miałam e, zaplanowane wcześniej oczywiście inne projekty, które musiałam dopiąć, musiałam je zrealizować. Obiecuję, że wrócimy do stałych tutaj naszych audycji ogrodniczych kwadransów i dalej będziemy rozmawiali na temat treści typowo ogrodniczych. Tematem dzisiejszego spotkania będą rośliny, a dokładnie to, jak zabezpieczać rośliny przed nadejściem zimy, nadejściem mrozów, jak również to, jak zabezpieczyć małą architekturę ogrodową również przed nadejściem zimy. Temat oczywiście może bardzo popularny, często wspominany rokrocznie, jednak uważam, że warto jeszcze raz pochylić się nad tym tematem, jeszcze raz przeanalizować te treści. Być może coś nam gdzieś umknęło, być może chcielibyśmy bardziej się dokształcić właśnie na ten temat. Może jakieś mm, sugestie, moje sugestie, moje podpowiedzi przydadzą Wam się właśnie w tym temacie. Zatem serdecznie zapraszam Was do dzisiejszej prezentacji. Już przechodzimy pomalutku tutaj do prezentacji, którą Wam przygotowałam. I tak, <clears throat> już jesteśmy. Jak zabezpieczyć rośliny oraz małą architekturę ogrodową na zimę? Oczywiście często pojawiającym się pytaniem jest to, kiedy tak naprawdę okrywać rośliny na zimę. I tutaj jest to termin taki troszeczkę umowny, ponieważ musimy jak najbardziej obserwować przyrodę. Nie możemy się zbytnio śpieszyć, tak, z okrywaniem roślin przed zimą, bo często zauważam, że ogrodnicy, gdy robią takie jesienne już porządki, to już nawet pod koniec października, w, pa- w połowie października, nawet pod koniec października już zaczynają e, okrywać te rośliny. Otóż często to jest już za szybko. E, powinniśmy poczekać oczywiście do pierwszych przymrozków. E, przez kilka dni, jeżeli będzie temperatura na zewnątrz tak oscylowała w granicach około minus pięć, pięciu stopni Celsjusza, wówczas to jest ten właśnie moment, abyśmy okryli takie wrażliwe rośliny na zimę, tak, przed mrozem. Jeżeli zrobimy to zbyt wcześnie, możemy narazić rośliny różne na na niesprzyjające warunki, czyli zrobimy im zbyt ciepłą tą kołderkę, one mogą się zaparzyć pod tą kołderką, tak? Albo za szybko mogą e, po, e, rozwinąć nowe, świeże pąki. Nie ma takiej potrzeby, nie powinniśmy tego robić, ponieważ tylko zaszkodzimy w, tej, w ten sposób danej roślinie. Zatem poczekajmy, spokojnie poczekajmy. Możemy oczywiście na przykład w październiku czy też na początku listopada zgromadzić nie, y, potrzebny materiał, który nam się przyda oczywiście później do okrywania tych roślin, ale nie róbmy tego zbyt wcześnie. Zatem czekamy, aż pojawią się kilka dni, tak, pod rząd z taką temperaturą około minus pięciu stopni. Wówczas możemy śmiało wyjść do ogrodu i już zabezpieca-, za-, zabezpieczyć te wrażliwe rośliny. No i szybciutko przechodzimy do tematu, czym tak naprawdę możemy zabezpieczyć rośliny na zimę. I tutaj ja zawsze polecam gałązki, czy to świerkowe, czy z jakichś innych iglaków, tak zwany stroisz. Takimi gałązkami ja najczęściej w ogrodzie się posługuję i takimi gałązkami, takim stroiszem przykrywam wrażliwe na mróz rośliny. Przede wszystkim lawendę, która jest niziutką krzewinką i trudno byłoby mi ją na przykład okryć dokładnie agrowłókniną, więc gałązki świerkowe jak najbardziej nadają się do takiej, do takiego okrycia. Tym bardziej, jeżeli w ogrodzie na przykład mamy bardzo dużo różnych drzewek iglastych i wiadomo, one rokrocznie przyrastają. Zatem te niepotrzebne jakieś gałązki możemy jak najbardziej do tego celu zużyć. Możemy też okryć na przykład słomą, tak? Wykonać jakieś chochoły ze słomy, i w-, które na przykład y, takim chochołem możemy okryć jakieś wysokie róże y, pnące, czy też róże pienne jak najbardziej, y, jakieś y, wrażliwe na mróz żywopłoty, y, z pnącze oczywiście, y, czy też rośliny, takie byliny <clears throat> po prostu ros-, rosnące w niższym piętrze, tak? To wszystko możemy też słomą jak najbardziej okryć. Należy jednak zwrócić uwagę, że przy takich niesprzyjających wiatrach, takich silnych wiatrach, si-, mocnych wiatrach, pamiętajmy jednak, że ta słoma może nam pobrudzić nieco ten ogród, może ten wiatr porozrzucać tą słomę, no i nie będzie wyglądało to wówczas atrakcyjnie, ale jeżeli mamy jakieś takie maty słomiane, nie, nie uważam, że, że te maty słomiane byłyby tak aż potargane przez ten wiatr, więc tu też możemy spróbować. Oczywiście polecam worki jutowe, jeżeli jakieś mamy, nie wiem, czy po ziemniakach, czy po jakiejś kawie, jeżeli kupujemy hurtowo, też możemy użyć takich worków jutowych. Pamiętajmy, wykorzystujemy materiał ten, który już mamy zdobyty, tak? Jakby nie kupujemy na zaś tego, co, co już mamy tak naprawdę, tak? Rozejrzyjmy się dokładnie w naszych, nie wiem, schowkach, jakichś drewutniach. Być może mamy tego typu materiał, może to też możemy wykorzystać. Tak, mam tutaj na myśli akurat juty, a gałązki świerkowe, no, na pewno mamy taki materiał w naszym ogrodzie, tak? Więc to też powinniśmy wykorzystać. Jeżeli już nie mamy takiego materiału, owszem, możemy zakupić agrowłókninę, tak? Agrowłókninę kupujemy w sklepach ogrodniczych, w sklepach budowlanych na pewno też znajdziemy białą agrowłókninę. Pamiętajmy, żeby była biała agrowłóknina, żeby odbiera, odbijała ten nadmiar tych promieni słonecznych, tak? I wówczas też owijamy, okręcamy te rośliny białą agrowłókniną. Możemy też, słuchajcie, wykorzystać liście, opadłe liście z drzew, które, jak wiecie, jesienią zalegają nasze ogrody. Część liści, oczywiście te z trawnika grabimy, ale oczywiście te liście z trawnika możemy wrzucić bezpośrednio na rabaty, na przykład bylinowe. Będzie to świetna izolacja właśnie dla takich malutkich, drobnych bylin. Natomiast możemy część tych liści wrzucić do takich większych pojemników, do których później wstawimy na przykład donice. O tym zaraz też będę rozmawiała. I te liście też będą świetnym izolatorem. Ja też w swoim ogrodzie często wykorzystuję taką ziemię ogrodową do izolacji róż. Takich róż zwykłych, rabatowych. Robię takie kopczyki właśnie z ziemi wysokości około trzydziestu centymetrów i ziemia świetnie naprawdę chroni te róże przed mrozem. Zatem też możemy wykorzystać ziemię jak najbardziej. Też padają często pytania, jakie rośliny okrywać, tak? Ponieważ nie będziemy wszystkich roślin okrywali w naszych ogrodach. Zatem na pewno okrywamy rośliny wrażliwe na mróz, tak? I tutaj na zdjęciu mamy akurat hortensję, pokazaną hortensję ogrodową, która jest bardzo wrażliwa na mróz. Ja też posiadam tego typu, tego, tak, te, ten gatunek um, hortensji i muszę Wam powiedzieć, one są bardzo, bardzo wrażliwe na mróz. Niejednokrotnie nawet przy okrywaniu właśnie takich hortensji zdarza się, że czasami one mi przymarzają. Zatem na pewno większą uwagę zwracamy na rośliny, które wymagają takiego okrycia, które są wrażliwe na niskie temperatury. Oczywiście y, zabezpieczamy takie rośliny, które rosną w miejscach takich mm, wietrznych, tak? Y, z wystawą taką bardzo wietrzną, nastawionych na silne, mroźne wiatry te zimowe, tak? Jeżeli mamy jakieś skarpy, to szczególną uwagę zwracamy na tego typu rośliny, które znajdują się w takich miejscach, tak? E, oczywiście okrywamy rośliny młode.
jakieś młode sadzonki. U nas na szkółce często, jak przychodzą klienci, kupują jakąś roślinkę, nawet jeżeli ona jest dość wytrzymała, dość odporna na niskie temperatury, my zawsze zwracamy taką uwagę klientów, aby w tych pierwszych dwóch latach okrywali takie rośliny, tak? Ponieważ młode roślinki, czy też dopiero co posadzone roślinki są bardziej narażone na te niskie temperatury, tak? Nie są tak, tak zahartowane jak te stare rośliny, które już są w naszych ogrodach, tak? Od kilku lat. Zatem jeżeli mamy młodą roślinkę, jeżeli ta roślinka jest też dopiero co posadzona w ogrodzie, więc zwracamy na nią większą, baczniejszą uwagę i tutaj ją e, szczególnie przykrywamy. Ja w swoim ogrodzie okrywam właśnie hortensje ogrodowe, ale też przykrywam róże, szczególnie rabatowe, ale też i róże pnące, tak jak mówiłam wcześniej, gałązkami też świerkowymi, ale również ziemią, tak robię kopczyki. Przykrywam też figi, ponieważ u mnie w gruncie rosną figi, to też gałązkami świerkowymi przykrywam. Także takie roślinki jak najbardziej należałoby przykryć. I kolejne pytanie, jakich roślin nie okrywamy? Otóż nie okrywamy w większości roślin zimozielonych, bo nie ma takiej potrzeby, tak? One mm, potrzebują światła do fotosyntezy, zatem powinniśmy dać im święty spokój. Nie okrywamy rododendronów, nie okrywamy mahonii, ostrokrzewów nie ok-, nie okrywamy, po prostu nie ma takiej potrzeby. Ewentualnie możemy osłonić je na przykład od takich zimnych, mroźnych, wiejących wiatrów. Możemy osłonić je takimi specjalnymi matami, tak, matami czy to wykonanymi z juty, jakimiś ekranami, czy też z jakiejś trzciny, tak, takimi matami możemy okryć, ale nie ma potrzeby y, zabezpieczać je na przykład agrowłókniną. Kolejnym pytaniem, które też często pojawia się w mailach prywatnych, to jest jak zabezpieczyć rośliny na tarasie czy też na balkonie, które rosną w donicach, w różnych takich pojemnikach. Otóż można to zrobić na dwa sposoby. Ja wcześniej, bo teraz mam też, no, wrócę jeszcze do tego, bo chciałabym powiedzieć o donicach mrozoodpornych i niemrozoodpornych, ale zaraz będziemy o tym mówili. Ale ja Takie wrażliwe rośliny, które rosną u mnie w donicach, zabezpieczam w sposób taki, że okrywam tą donicę, owijam ją na zewnątrz oczywiście folią bąbelkową, którą ma, której mam w nadmiarze, bo e, robię też bardzo dużo zakupów przez internet i często mi różne sklepy przesyłają opakowane towary właśnie w takich foliach bąbelkowych. Ja folii bąbelkowej nie kupuję specjalnie, bo też nie mam po co, bo mam ten materiał już u siebie i jest to jakby taki recykling, tak, ponowne użycie tego samego materiału. Więc tą folię bąbelko-, tą folią bąbelkową owijam donicę na zewnątrz, później jeszcze ewentualnie najczęściej, bo to nieładny jest widok oczywiście, tak, wstawiam taką e, okręconą donicę tą folią, wstawiam ją jeszcze w taki worek jutowy, bądź też samą jutą okręcam i jakieś daję eleganckie, ozdobne wstążeczki, aby to wyglądało estetycznie. Także możemy w ten sposób zabezpieczyć. Jest też drugi sposób, tak jak tutaj na tej rycinie, na tym rysunku, że jeżeli mamy jakiś taki drewniany karton, nie karton, tylko mamy jakiś taki, taką skrzynię drewnianą, być może po jakichś owocach nam została, możemy do takiej donicy wstawić, do takiej skrzyni wstawić oczywiście do środka donicę i środek wypełnić jeszcze zgrabionymi liśćmi, także one będą świetnym izolatorem. I pamiętajcie, że w obu tych przypadkach, czy jeżeli wstawiamy tą donicę do tej skrzyni drewnianej, czy okrywamy, okręcamy tą donicę folią bąbelkową, pamiętajmy, żeby też zaizolować dno tej donicy, czyli taką donicę, taką skrzynię ustawiamy jeszcze na przykład na jakiejś warstwie styropianu, która jednocześnie będzie świetnym izolatorem, tak? Tego, tego ciepła, nie, nie, te ciepło jakby nie wyjdzie z dołu tej donicy, więc pamiętajmy, żeby coś jeszcze podłożyć pod spód. Możemy tu użyć na przykład wspomniany ten styropian, ale możemy też jakieś grubsze deski też tak poukładać i na to dopiero postawić tą donicę, abyśmy byli pewni, że dobrze jest ta donica zabezpieczona. I teraz y, temat, który już tutaj wyprzedziłam troszeczkę, y, tutaj przejdziemy fajnie do y, tematu okrywania i y, może nie okrywania, ale zabezpieczania y, małej architektury ogrodowej przed mrozem. Może donice nie są <laughs> jakąś małą architekturą, ale są dodatkiem, tak, do ogrodów, y, do naszych ogrodów i też powinniśmy y, w szczególny sposób o nie dbać. Może zacznijmy od tego, jak wybieramy donice w centrach ogrodniczych. Otóż fajnie jest, abyśmy zwracali uwagę, czy ona jest mrozoodporna, czy nie. Często na donicy jest też taka etykieta producenta, która informuje, że dana donica jest na przykład mrozoodporna, tak?
I owszem, możemy ją zostawić na dworze, na przykład na tarasie czy na balkonie, ale uwaga, jeżeli do takiej donicy też, nie wiem, napada śniegu, naleje deszczu, a później chwyci mróz, no to nie mamy też stuprocentowej takiej pewności, że tej donicy po prostu nie rozwali ten mróz. Skąd to wiem? Ponieważ ja w swoim ogrodzie już przetestowałam wiele takich roślin, takich donic, przepraszam, mrozoodpornych i muszę Wam powiedzieć, że niejednokrotnie nacięłam się na tym, ponieważ mimo tej y, naklejki, tak, na donicy, że donica jest mrozoodporna, że w pełni wytrzyma wszelkie warunki takie atmosferyczne niekorzystne, muszę Wam powiedzieć, że po, y, po kilku zimach takie donice niestety też mm, rozwalały się właśnie pod y, wpływem tych niedobrych czynników atmosferycznych, niekorzystnych, tak? Także tutaj musimy mieć tego świadomość, że no jest mro-, ro-, donica mrozoodporna, ale pamiętajmy, żeby no już tak jakby na siłę nie zostawiać jej na tym dworze, jeżeli nie ma takiej potrzeby, tak? Przykryjmy ją czymś, starajmy się, aby no nie napadał ten deszcz czy też śnieg do środka takiej donicy. Pamiętajmy, aby ona jeszcze była no, gdzieś tam dodatkowo ulokowana pod jakimś daszkiem, to by było najlepiej chyba. Yy, okej. Yy, teraz przechodzimy do tych konkretnej, do konkretnej małej architektury ogrodowej, czyli w głównej mierze są to meble ogrodowe, które tak yy, chętnie pojawiają się w naszych ogrodach, w ogrodach, na tarasach, na balkonach. Yy, I meble ogrodowe i te tarasowe powinniśmy oczywiście zabezpieczyć przed zimą. Ja mam na myśli tutaj takie meble tradycyjne, meble drewniane, te meble sosnowe, te tańsze, tak? Takie meble mm, najlepiej przenieść po prostu do jakiegoś składziku, jeżeli mamy. Ja osobiście posiadam w ogrodzie taką dość dużą wiatę zadaszoną i wszelkie meble, czy to są właśnie te drewniane, czy jakieś też plastikowe, bo takie też posiadam niestety w ogrodzie, ale przenoszę te wszystkie, tą małą architekturę pod tą wiatę, aby, aby się nic nie stało, aby te meble się nie poniszczyły. Zatem, jeżeli posiadacie meble drewniane, takie na przykład sosnowe, jak najbardziej trzeba je przenieść. Jeżeli nie macie możliwości przeniesienia pod taką wiatę, nie macie wiaty, nie macie dużego garażu, możecie meble przykryć, po prostu przykryć jakimś materiałem wodoodpornym. Najlepiej jakąś plandeką, jeżeli macie, jeżeli nie, jakąś folią, która zabezpieczy takie mebelki przed śniegiem, przed deszczem, przed mrozem, tak? Oraz przed promieniowaniem U V. Dobrze jest to zabezpieczyć jeszcze przed nadejściem zimy. Pamiętajmy, że na przykład mebli żeliwnych, czy też mebli kamiennych, bo takie też zdarzają się w ogrodach, sama posiadam meble żeliwne, nigdzie nie przenoszę, nigdzie nie chowam, nawet nie trzeba ich przykrywać. Ja przykryłam w tym roku meble żeliwne plandeką, ale nie trzeba tego robić, więc spokojnie możecie zostawić na zewnątrz.
E, plastikowe, na przykład technoratan, taki, mm, taki oszukany technoratan, tak, taki plastikowy właśnie. Ja posiadam mm, tego typu meble, to też przenoszę pod wiatę, aby one mi się nie zmarnowały. Więc y, zwracamy uwagę na meble i już powinniśmy już pomalutku to zrobić. Ja już całą swoją małą architekturę zabezpieczyłam. Y, małą architekturę ogrodową oczywiście. Jeżeli mówimy o grillach, tak, jakichś paleniskach, to przede wszystkim, jeżeli jeszcze tego nie wykonaliśmy, to je czyścimy, tak? Czyścimy z tych resztek, które jeszcze pozostały na tych rusztach, więc dokładnie czyścimy te ruszty i je pokrywamy też, smarujemy olejem, aby zabezpieczyć przed rdzą. Co jeszcze? Jeżeli to są takie paleniska, grille stacjonarne, jak widzicie tutaj na tym zdjęciu, no oczywiście nie ma możliwości przeniesienia takiego grilla gdzieś pod zadaszenie czy do garażu, ponieważ no, on jest na pewno tutaj mocno związany z podłożem, więc go zostawiamy, ale pamiętajmy, żeby go też przykryć, tak? Najlepiej plandeką. Natomiast jeżeli macie takie ruchome grille czy paleniska, które możecie w łatwy sposób przetransportować w inne miejsce, to ja polecałabym właśnie do jakiejś szopki, do jakiejś drewutni, gdzieś to przenieść, gdzie nie będzie stało tak pod chmurką i niszczyło się. Kolejnym takim tematem to są fontanny. Fontanny, różne źródełka takie ścienne, które też warto jeszcze zabezpieczyć przed zimą. I w pierwszej kolejności oczywiście powinniśmy wypompować z nich wodę, zabezpieczyć wszelkie takie te rurki, całą tą aparaturę elektryczną, tak aby też nic się nie stało. Najlepiej zabezpieczyć to jakąś folią, ochronić. No i całe, ta, całą taką fo-, fontannę, też zależy, z jakiego materiału jest wykonana, ale najlepiej ją zabezpieczyć też jakimś takim materiałem wodoodpornym. W naszym ogrodzie ja posiadam dwie dość duże fontanny, które już są zabezpieczone plandeką i tak one będą przez cały ten sezon zimowy się prezentowały. Zatem pamiętajmy, aby też to zrobić. Kolejnym tematem, pozostając przy właśnie temacie wody, są zbiorniki wodne. I tutaj można rozpatrywać ten temat na dwa sposoby, ponieważ niektórzy mają małe zbiorniki wodne, małe oczka wodne, tak? I możemy tu się pokusić o to, aby wypuścić wodę z takiego stawiku, no, zadbać o rybki, tak? Wynieść je w inne, przenieść je w inne miejsce, jeżeli mamy taką możliwość.
Wrażliwe kwiaty, na przykład właśnie te lilie wodne też możemy przenieść do innego miejsca, jeżeli mamy może drugi stawik, głębszy stawik, możemy o to wszystko zadbać. Natomiast mm, ja wiem ze swojego doświadczenia, ponieważ posiadam dwa stawiki, dwa takie zbiorniki wodne w swoim ogrodzie, jeden mniejszy, drugi większy i jeszcze takie mm, sporadyczne mniejsze zbiorniczki, więc tych mniejszych zbiorniczków ja oczywiście te lilie wodne przenoszę wówczas do dużego zbiornika wodnego. Natomiast z tych dużych oczek ja nie spuszczam wody, po prostu nie ma takiej potrzeby, bo woda no nie zamarza na całej głębokości. Wystarczy wówczas tylko zrobić przeręble, żeby o tym pamiętać, żeby rybki miały oczywiście dopływ tlenu. I tyle, tak? I tyle, jeżeli chodzi o zabezpieczanie. Także jeżeli mamy duże stawiki, nie ma po prostu e, potrzeby spuszczać wody i w jakiś szczególny sposób o nie e, dbać. Kolejnym, e, kolejnym ważnym tutaj punktem są też rzeźby różne ogrodowe e, i też zależy oczywiście od materiału, z jakiego są wykonane. Jeżeli mamy jakieś rzeźby takie betonowe, czy z piaskowca, czy z jakichś innych takich materiałów, które mogą ulec zniszczeniu, jak najbardziej też powinniśmy je przykryć. Jeżeli są jakieś małe rzeźby, możemy gdzieś je przenieść w inne miejsce, tak? Ale najlepiej na przykład zabezpieczyć właśnie jakąś folią, aby ten mróz nie zrobił żadnych szkód. No i ostatnia rzecz, o której chciałabym wspomnieć, to jest oczywiście, to są oczywiście place zabaw. Place zabaw, mam nadzieję, że już zostały przez Was zabezpieczone przed zimą. Wszelkie takie części ruchome, typu gniazda takie bocianie, jak macie tutaj na zdjęciu, czy też różne inne huśtawki, te części, które są zdejmowane, to zdejmujemy je, przenosimy do garażu, gdzieś na półeczkę, aby to się nie brudziło, aby się nie niszczyło, tak zabezpieczamy je jeszcze dodatkowo. Jeżeli mamy w ogrodzie trampolinę, ja na przykład mam trampolinę, to słuchajcie, przed, przed samym zabezpieczeniem tej trampoliny, złożeniem i przeniesieniem do garażu, ten materiał, po którym skaczemy, tak, pamiętajmy, żeby go dobrze wysuszyć, bo jesienią często jest dużo deszczów, tak, i ta, ten materiał zamaka. I aby on później nie pleśniał, gdy będzie złożony, tak, i czekał na te lepsze czasy letnie, więc pamiętajmy, aby ten materiał dokładnie wysuszyć. Suszymy i dopiero później przenosimy w inne miejsce, tak, takie zadaszone na przykład do garażu. Także zwracamy też na to uwagę. Ok, mam nadzieję, że dzisiejszy, dzisiejszy, dzisiejsza audycja spodobała Wam się. Mam nadzieję, że zostaniemy w kontakcie. Słuchajcie, jestem na tutaj innych jeszcze mediach społecznościowych, między innymi na Facebooku, Instagramie, ale też na YouTubie. Także serdecznie zapraszam Was do oglądania mnie też na tych kanałach, ponieważ w każdym z tych kanałów staram się przedstawiać inne treści. Zatem jeżeli jesteście oczywiście zainteresowani do przyłączenia się do mnie też na inne kanały, to jak najbardziej zachęcam i zapraszam. Bardzo dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie i do zobaczenia wkrótce. Pojawi się nowy, bardzo ciekawy temat dotyczący dokarmiania ptaków oraz dbania o ptaki przed, przed właśnie nadejściem zimy oraz zimą. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia.